Uruchom program Subiekt G T. Widok, administracja, parametry, wyszukaj pola własne. Dodaj pole lokalizacja to towaru. Przejdź do kartoteki towarów i uzupełnij lokalizację dla wybranych towarów. Następnie ponownie uruchom program Subiekt, żeby można było dodać lokalizację do widoku listy towarów. Lokalizacja dla towaru została nadana. Przechodzimy teraz do uruchomienia automatu, który będzie przepisywał lokalizację z kartoteki towaru na pole podtytułu w zamówieniu. Uruchamiamy program do G T i wybieramy moduł K O. Następnie lokalizacja w magazynie i obsługa lokalizacji na zamówieniach od klienta. Wybieramy wcześniej dodane pole własne jeden w subiekcie i pole podtytuł na dokumencie zamówienia. Włączamy automat. Zamykamy program do G T i wracamy do subiekta. Na widoku zamówień włączamy kolumnę podtytuł. Dodajemy nowe zamówienie. Jak widać, lokalizacja towarów pojawiła się w polu podtytuł. W przypadku, jeżeli na dokumencie jest kilka pozycji z różnych lokalizacji, będą dodawane po przecinku.
Możemy zmienić nazwę kolumny pod tytuł na lokalizacja, żeby było przejrzyście. Możemy także dostosować wydruk zamówienia, żeby była widoczna lokalizacja na pozycji zamówienia. Powielamy wzorzec wydruku. Dodajemy pole własne i ustalamy jego szerokość i nazwę. Jak widać na wydruku, mam lokalizację przypisaną do każdej pozycji zamówienia.